Gry Funinho, Faninho. Podstawowe zasady to boisko o rozmiarze od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu metrów na dwadzieścia pięć trzydzieści metrów i cztery bramki o wymiarach dwa na jeden metr. Gramy trzy na trzy, trzech na trzech w tej podstawowej wersji. sześć metrów to strefa strzału. Pomiędzy bramkami mamy dwanaście do czternastu metrów. No i właśnie, bo tak, bo my mówimy o tej podstawowym rozwiązaniu. Za chwilę sobie też przejdziemy do tych gier wprowadzających i gier właściwych, których jest łącznie pięćdziesiąt siedem w książce. One są wszystkie pokazane i na obrazkach, i opisane, i są liczne modyfikacje tam też wprowadzone. Natomiast powiedz właśnie, jak to działa, że te cztery bramki się pojawiają?
No, znaczy, jak to działa? No, przede wszystkim no, stwarza się więcej możliwości do strzelenia bramek. Zresztą y, przy szkoleniu zwłaszcza dzieci to jest bardzo istotne, żeby dzieci miały możliwość łatwego zdobywania bramek, bo to da, to pozytywny wpływ ma na, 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 na motywację i na no, no i jakby chęć i, i, i tak dalej. A, a tu te, te spowodowanie tego, że są jakby mamy do dyspozycji dwie bramki, to stwarza więcej możliwości. Ja tu podam, bo Niemcy, zwłaszcza na, na poziomie dzieci cztery, tam osiem lat, zawsze tłumaczyli, że im większa bramka, tym, tym bardziej wskazane. A tutaj właśnie, właśnie ma to duży wpływ na inteligencję z tego względu, że te bramki może nie są małe, ale jest ich dwie, to już jest duża przestrzeń i jak jest, widzę problem, to szukam rozwiązania, żeby ominąć ten problem. Czyli na przykład, że jeżeli się ustawiam i mam bardzo krótką drogę do bramki, to korzystam z tej krótkiej drogi, a nie kombinuję, żeby sobie wykorzystywać jakby długą drogę. I oczywiście tych aspektów doskonalących jest cała masa. Ja tutaj chciałem powiedzieć o bardzo takim bardzo istotnym aspekcie, bo w grze normalnej trafiają się zespoły mocne i zespoły słabe. No i czytamy od dziesięć zero, jedenaście, piętnaście zero. Horst podszedł do tego bardzo rozsądnie i na przykład Jest zasada, że bo zespół składa się z czterech zawodników, jak tutaj powiedziałeś, że gramy trzech na trzech, to faktycznie jest gramy trzech na trzech, ale jeżeli zespół przegrywa trzy zero, to zespół, który przegrywa te trzy zero, może wprowadzić do gry czwartego zawodnika i może grać cały czas po czterech, pod warunkiem, że ta przewaga trzy zero się nie zmniejsza. I to daje, jak to się mówi, wyrównywanie szans z jednej strony dla tych słabszych, a z drugiej strony utrudnia tym lepszym, czyli krótko mówiąc stwarza im więcej przeszkód do tego, żeby zaczęli myśl, myśleć. To, co mi się jeszcze bardzo spodobało i de facto kiedyś z tego korzystałem, na przykład w grze FUNIÑO często namawia się trenerów do tego, żeby dzieciom za, zakrywało je, zakrywali jedno oko. No jak powiedziałem, osiemdziesiąt pięć procent bodźców to są bodźcy wzrokowe. Czyli yy, często jest tak, że yy, jest zalecane, żeby yy, zakrywać te lepsze oko. Wtedy naprawdę yy, dla dziecka, który uczy się i szuka rozwiązań, to jest duże utrudnienie. Ale właśnie jak on zaczyna, zaczyna to pokonywać, to naprawdę włącza się myślenie, szukanie rozwiązań. Właśnie chodzi o to, żeby te dzieciaki cały czas szukały rozwiązań, własnych rozwiązań. Oczywiście nieraz warta jest ta podpowiedź trenera, ale nie z boku za linii, że tak zrób, tylko przedyskutowanie, ale on na boisku musi sam praktycznie nauczyć się do szukania rozwiązań poprzez własną grę.